W naszym szybkim, często chaotycznym świecie zarządzanie emocjami i radzenie sobie z trudnościami to umiejętności niezwykle cenne. Nauki stoickie oferują praktyczne narzędzia do osiągnięcia wewnętrznego spokoju i odporności emocjonalnej. Kluczem do szczęścia jest kontrolowanie tego, co możemy kontrolować i akceptacja tego, czego zmienić nie możemy. Przyjrzyjmy się, jak możemy zastosować te zasady w codziennym życiu, aby osiągnąć większą harmonię i spokój ducha. Zanim przedstawię te zasady, chciałbym podzielić się pewną historią o Sokratesie. Pewnego dnia do Sokratesa przyszedł człowiek i powiedział, że chce mu coś ważnego powiedzieć o przyjacielu. Sokrates przerwał mu i zapytał, czy przesiał tą historię, którą chce powiedzieć, przez trzy sita. Zdziwiony rozmówca popatrzył na filozofa, więc Sokrates kontynuował, że zanim ktokolwiek zacznie mówić, powinien przesiać swoje słowa przez trzy sita. Pierwsze sito to prawda. Zapytał, czy sprawdził, że to, co chce powiedzieć, jest zgodne z prawdą. Człowiek odpowiedział, że słyszał to tylko od innych ludzi, więc nie jest pewien, że to prawda. Sokrates zapytał wtedy o drugie sito, dobro. Zapytał, czy to, co chce powiedzieć, jest dobrą rzeczą. Człowiek przyznał, że wręcz przeciwnie, nie jest to nic dobrego. Na koniec Sokrates wspomniał o trzecim sicie, pożyteczności. Zapytał go, czy to, co chce powiedzieć, jest pożyteczne. Człowiek zawahał się i odpowiedział, że raczej nie. Sokrates uśmiechnął się i powiedział, że jeśli to, co chce powiedzieć, nie jest ani prawdziwe, ani dobre, ani pożyteczne, to lepiej w ogóle tego nie mówić. Ta historia ilustruje, jak Sokrates unikał plotek i niepotrzebnych konfliktów, stosując prostą zasadę filtrowania informacji przez trzy sita. To świetny sposób, aby uniknąć eskalacji negatywnych emocji i nieporozumień. Warto zastanowić się, ile konfliktów i gniewu moglibyśmy uniknąć, gdybyśmy przyjęli podobne podejście. Przejdźmy teraz do praktycznych wskazówek, jak zarządzać gniewem i trudnymi emocjami w codziennym życiu. Jednym z fundamentalnych założeń stoicyzmu jest rozróżnienie między rzeczami zależnymi i niezależnymi od nas. Zależne są nasze sądy, pragnienia, popędy i odrazy, wszystko, co jest naszym dziełem. Niezależne są ciało, mienie, sława i godność, czyli wszystko, co nie jest naszym dziełem. Jeśli zaczniemy uważać rzeczy niezależne za własne, sami zaprzęgniemy się w niewolę, skarżąc się i doznając niepokoju. Stoicyzm naucza, że musimy skoncentrować się na rzeczach, które zależą od nas, aby osiągnąć prawdziwą wolność i szczęście.
Epiktet często używał metafor, aby zilustrować swoje nauki. Porównywał życie do gry aktorskiej, gdzie jesteśmy aktorami grającymi rolę w widowisku scenicznym ułożonym przez dramaturga. Naszym zadaniem jest odegrać swoją rolę najlepiej, jak potrafimy, niezależnie od tego, jaka to rola, żebraka, monarchy czy zwykłego obywatela. W ten sposób, jeśli jesteś matką, bądź najlepszą matką. Jeśli jesteś synem, bądź najlepszym synem. Dawaj z siebie wszystko w każdej roli, jaką los ci przydzieli. Częścią tej roli jest również nieprzejmowanie się opiniami innych. Skupienie się na swojej drodze i swojej roli pozwala uniknąć toksycznych wpływów z zewnątrz. Epiktet miał także trafne spostrzeżenia dotyczące naszego postrzegania sytuacji. Uważał, że nie człowiek, który nas obraża, wyrządza nam zniewagę, ale nasze własne zapatrywanie na tych ludzi. Ilekroć ktoś wzbudza w nas gniew, to nasze własne wyobrażenie jest przyczyną tego gniewu. Gdybyśmy tylko mogli znaleźć chwilę na spokojną rozwagę, łatwiej byłoby nam stać się panem samych siebie. To nie oznacza, że powinniśmy ignorować zniewagi, ale raczej, że powinniśmy reagować w sposób przemyślany i kontrolowany, nie tracąc przy tym naszej godności. Kolejną ważną lekcją jest historia o lampie Epikteta. Pewnego dnia Epiktet usłyszał hałas przy oknie i zauważył, że jego lampa została skradziona. Zastanawiał się przez chwilę i doszedł do wniosku, że złodziej miał swoje powody, by ją ukraść, nawet jeśli były one dla niego niewłaściwe. Stwierdził, że jutro postawi na jej miejscu nową lampę, ponieważ chociaż ją stracił, to złodziej stracił coś o wiele cenniejszego, czyli swoją moralną integralność i zdolność do bycia zaufanym, gdy on jedynie stracił dobro materialne, chroniąc przy tym swój spokój i moralność. Współczesne zastosowanie tej historii polega na zrozumieniu, że materialne straty są często mniej ważne niż nasze reakcje i wewnętrzny spokój. Ta historia pokazuje, że ważniejsze jest, jak reagujemy na straty i krzywdy, niż same wydarzenia. To, jak radzimy sobie z trudnościami, definiuje naszą siłę i charakter. Nasze stosunki z ludźmi są w zasadzie miarą naszych obowiązków. Jeśli mamy trudne relacje z ojcem lub bratem, powinniśmy kształtować nasz stosunek do nich na zasadach sprawiedliwości i uczciwości, nie patrząc na ich działania, ale na to, jak my sami powinniśmy postępować. Nikt nie wyrządzi nam krzywdy, jeśli sami tego nie zechcemy, a wtedy i tylko wtedy doznajemy krzywdy, kiedy sami sobie uroimy, że ktoś nas krzywdzi.
Marek Aureliusz, inny znakomity stoik, powiedział kiedyś: kiedy rano wstajesz, powiedz sobie, że spotkasz ludzi wściekłych, okrutnych, złośliwych i zazdrosnych, ale pamiętaj, że są oni tacy, ponieważ nie rozróżniają dobra od zła. To przypomnienie pomaga nam przygotować się na trudności, z jakimi możemy się spotkać i zachować spokój w obliczu negatywnych zachowań innych. Życie jest lepsze, gdy przestajesz przejmować się tym, co inni ludzie o tobie myślą lub mówią. Tylko ty znasz swoje życie, nikt inny. To ty wiesz, przez jakie trudności przeszedłeś i jakie cele chcesz osiągnąć. Opinie innych często są powierzchowne i oparte na ich własnych uprzedzeniach i ograniczeniach. Warto też pomyśleć o tym, że starożytni filozofowie mieli do czynienia z takimi samymi problemami jak my dzisiaj. Zdrady, złodzieje, kłamstwa. Te rzeczy były, są i będą. Nie warto się nimi przejmować, ponieważ są one częścią ludzkiej natury i świata, w którym żyjemy. Najlepsze, co możemy zrobić, to iść własną ścieżką, niezależnie od tego, co mówią inni. Gdy czujesz złość na innych, warto zadać sobie pytanie, czy naprawdę mamy kontrolę nad sytuacją? Czy nasza złość coś zmieni? W większości przypadków odpowiedź brzmi nie. Złość nie przynosi korzyści, a jedynie szkodzi naszemu zdrowiu psychicznemu. Warto pamiętać, że większość sytuacji, które wywołują w nas gniew, jest przemijająca. Drobne nieporozumienia, krzywdzące słowa czy niesprawiedliwe traktowanie to wszystko są rzeczy, które tracą na znaczeniu z perspektywy czasu. Skupiając się na tym, co jest naprawdę ważne w życiu, możemy nauczyć się nie reagować impulsywnie na drobne frustracje. Jak być silnym umysłowo? Przede wszystkim poprzez praktykę codziennej refleksji. Stoicy zalecają, aby każdego dnia poświęcić chwilę na zastanowienie się nad swoimi reakcjami i postawami. Czy były one zgodne z naszymi wartościami? Czy moglibyśmy zareagować inaczej? Taka praktyka pomaga w budowaniu wewnętrznej siły i spokoju. Kolejnym krokiem jest akceptacja tego, czego nie możemy zmienić. Wielu ludzi traci energię na walkę z rzeczami, które są poza ich kontrolą. Pogodzenie się z tym faktem i skupienie na tym, co możemy rzeczywiście zmienić, przynosi ogromną ulgę i pozwala skupić się na konstruktywnych działaniach. Wreszcie, warto otaczać się ludźmi, którzy wspierają nas w dążeniu do wewnętrznego spokoju. Toksyczne relacje potrafią zrujnować nasz spokój ducha. Znajdowanie wsparcia wśród ludzi, którzy podzielają nasze wartości i cele, jest kluczowe dla utrzymania równowagi emocjonalnej. Stworzenie takiego kręgu wsparcia nie tylko pomaga nam zachować spokój, ale również inspiruje do dalszego rozwoju i osiągania naszych celów.
Warto także zauważyć, że filozofia stoicka zachęca do zastanowienia się nad naszą relacją z samym sobą. Ważne jest, abyśmy nauczyli się traktować siebie z taką samą życzliwością i zrozumieniem, jakie okazujemy innym. Często jesteśmy naszymi największymi krytykami, a wewnętrzny głos potrafi być bezlitosny. Stoicyzm uczy nas, że warto zastąpić ten wewnętrzny głos życzliwością i współczuciem. W końcu, aby być silnym umysłowo, musimy zacząć od akceptacji i miłości wobec siebie. Podsumowując, stoicyzm oferuje praktyczne narzędzia do radzenia sobie z codziennymi trudnościami i negatywnymi emocjami. Skupienie się na tym, co możemy kontrolować, akceptacja tego, czego zmienić nie możemy, oraz refleksja nad naszymi reakcjami pozwalają osiągnąć wewnętrzny spokój i harmonię. Pamiętajmy, że tylko my mamy kontrolę nad naszymi myślami i reakcjami. Gdy czujemy złość na innych, warto pomyśleć o tych zasadach, skoncentrować się na tym, co możemy kontrolować, a nikt nie będzie w stanie nas zranić.